Widzowie, najszybszy wyścig na tym kanale. Czy zdążycie zostawić jedną łapkę w górę, zanim ja zjem złote jabłuszko, które doda mi więcej serc, bo i tak mam ich dużo. Uwaga, 3, 2, 1, ostatnia sekunda, klikaj teraz, bo zobacz, zjadłem złote jabłko i mam chyba jeszcze więcej serduszek. Zobaczcie, co jest ze mną. Absorpcja, odporność, odporność na ogień, regeneracja. To są chyba cheaty normalnie w Minecrafcie. Serio, tak mi... Nie, no dobra. Zobaczcie, co mam ze sobą. To jest nóż. Ej, czekaj, gdzie on jest? Zniknął mi. Nie, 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 zniknął mi. Co? O dobra, on jest niewidoczny jakiś normalnie. To jest nóż od Jasona. Widzowie, ukradłem mu go. I teraz posłuchajcie mnie, bo to jest bardzo... Ojejku, jak przybliżam, to mnie nie widać. Bardzo ważny moment. Postanowiłem, że przez kilka dni teraz zostanę postacią Tricky. Tricky w Minecrafcie. Jak wczoraj fajnie wam się oglądało, przyjął wam się fajny odcinek, jak trollowałem Jasona, będąc Trickim, i dzisiaj postanowiłem, że ten Tricky pokaże swoją prawdziwą twarz, swoje prawdziwe oblicze. Jason jest tam koło pajęczyn, zaraz tam pójdziemy, zobaczycie, co będę odwalał. Oczywiście to wszystko jest wiadomo, jestem prawdziwym Aureoksem, nic we mnie nie stąpiło, chyba że coś się mi stanie przez te 3-4 dni, bo ogólnie nagrywam filmy na zapas, jestem w tej samej koszulce cały czas jak na plusowym. Oglądajcie film do końca, bo będzie prawdziwa twarz Trickiego, będzie się działo. Mam tyle serduszek, żeby to przeżyć po prostu, bo czuję, że poziom zdenerwowania Jasona może być dzisiaj ogromny poza skalę. Widzowie, zostańcie do końca, zasubskrybujcie kanał, tu się znajduje czerwony przycisk od subskrypcji, wbijamy 150 tysięcy, a mało brakuje. Jak jesteś nowym widzem, to proszę zostaw jedną subskrypcję, bo na 150 tysięcy będzie odcinek z subskrybentem albo subskrybentką kanału. Wylosuję jedną osobę spośród osób, które subskrybują mój kanał i nagram z nią odcinek. Serio, zachęcam. Tak samo wbijajcie do mojego sklepu, pierwszy link w opisie po taki piękny kubeczek. Tutaj green screen ucina, ale klikając w pierwszy link w opisie możecie zobaczyć, jak te kubki wyglądają. Są serio piękne. Znaczy jedna wersja kubków. Teraz warto kupić, bo jest limitowana edycja i do 3 losowych zamówień. Jadę wręczyć zamówienie osobiście, macie okazję się spotkać ze mną, zrobić zdjęcie, pogadać i tak dalej. Zachęcam serdecznie, warto. Na środku ekranu jeszcze na szybko wyświetlam ostatnią obserwującą osobę z mojego Instagrama. Chcecie się pojawić tutaj, to wystarczy tylko, że wbijecie, zaobserwujecie mnie i tyle. Link w opisie. Ej, mam jeszcze książeczki, bo będę mu przekazywał jakieś wiadomości. Dobra, widzowie, dzieje się. Pa, co będzie działo. Tak więc nie ma Aureoxa. Wstąpił teraz prawdziwy Tricky, który... Oj, widzowie, ten Tricky to był za mocny. Z tego wszystkiego wywaliło aż Minecrafta. Dzieje się, moja głowa zaraz wybuchnie. Nie, dobra, szczerze, to wiecie, co się stało? To ten nóż od... O właśnie, od Jasona. To on to powoduje. Muszę go spalić. Wyrzucam go do lawy. Pierwsza rzecz od niego została spalona. Jeszcze jest na ciebie kolej, żebyś też został spalony.
Słuchaj no, Jasonie, denerwuje mnie twoja obecność na tym świecie i musisz zniknąć stąd raz na zawsze. Jesteś do niczego, pal się, tak, zostań w ogniu i stąd nie wyłaź. Masz się bać Trickiego. Tricky jest niepokonany, moja rodzina pokaże ci, gdzie twoje miejsce. Ajajajajaj. Dobra, może ja już skoczę do tej lawy, bo teraz mamy problem. Ty, on się chyba denerwuje, zobaczcie. Ale póki co pogoda jeszcze nam jakby nie dopisuje, bo jest dzień. Znaczy dopisuje, bo jest słońce, ale chodzi o to, że nie jest pogoda taka atmosferyczna. Co jest grane? Nie rusza się. Ale się popatrzył. No. Ej, on ma bardziej czarniejsze oczy, czy mi się wydaje? Jakiś atrament mu się tam wylał chyba. Biegnie na mnie. Stój tu! I tak mi nic nie zrobisz. Pamiętaj, że Tricky jest niezwyciężony. Co ty myślisz? Możesz tu przyjść ze swoją rodziną. Nic mi nie... Dobra, widzowie, czekajcie, czekajcie. Może on słownie nie rozumie. Napiszmy mu coś. Zobaczymy, czy to coś przekaże. Czekaj. O! Deszcz pada. Runy. Zaczyna się. Nic mi nie jesteś w stanie zrobić. Zrozum to! Wykrzykniki. Czekajcie, damy mu tą książkę. Czytaj sobie, o ile potrafisz czytać. Ty jajogłowy głupcze jeden. W ogóle widzowie, a propos jajogłowie, kto mnie teraz słyszy, napiszcie w komentarzu. Według was, co... Wiem, że to takie dziwne, taki fun fact. Co było pierwsze, kura czy jajko? Kto mnie słyszy, zaspamujcie w komentarzu, co było pierwsze. Kura, jajko, napiszcie w komentarzu, ja wam przypnę serduszko. Ty, przeczytał chyba książkę, tak mi się wydaje. Nie boję się ciebie. A co ty myślisz, że ja się ciebie boję? Nic mi nie jesteś w stanie zrobić. Tylko ciężko mi ciebie pokonać, oczywiście. Dobra, zjedzmy sobie złote jabłuszko. Widzowie, ja będę musiał wytrwać przez kilka dni na tym świecie. Będę Trickiem. Nie będę normalnym ludkiem, ale normalnym Aureoksem. Ale gdy on się dowie, że to ja jestem naprawdę ten aureox, tylko broń Boże, widzowie, nie wydajcie mnie tylko, bo zobaczcie, w jakie on szały pada. Jeszcze pioruny, jeszcze brakuje, żeby on zaczął we mnie pioruny strzelać, albo w siebie, albo blisko siebie, no nie mam pojęcia. Dobra, trzeba mu przekazać kolejne Ogień nic nie jest w stanie mi zrobić. Tak samo jak i ty. Dobra, ogień, czytaj to, o ile potrafisz. Ej, zniknę. O, lol, przez chwilę nie widziałem. Zwiększenie zdrowia. On nie jest w stanie mnie pokonać. Ja mam te zwiększenie zdrowia na XXXX. Normalnie 4x. Czekaj, zobaczmy. Stawia. Okej. Przypomina mi się troszkę teraz taka lekcja z Baldim, tylko że tu padają grubsze i mocniejsze teksty. Dołącz do mnie lub zgiń. Chyba sobie żartujesz. Nie, nigdzie do ciebie... Co palisz moje książki? Co ty sobie wyobrażasz w ogóle? Pojedynek, spotkanie, triki, Jason, przekazywanie informacji. Co tu się dzieje? Prawdziwe oblicze Trickiego, Aureoxa. O, ale nim telepie, zobaczcie, co jest? O, gościu, ta pogoda już jest niemożliwa. Dobra, czekajcie.
Ty mi nawet nie zabrałeś 1/100 mojego życia. Ty, pogoda się ogarnęła. Co jest grane? Wypogodziło się. Czytaj to, bierz sobie. O, widzisz, dostajesz nawet. O, dobra, ja też dostaję. Czekaj, czekaj, czekaj. Ja sobie poradzę, ja sobie poradzę. Ty, teraz łączymy dwóch siły na szkieletora. Coś my się tacy osłabieni, ale to nic. Dobra. O, masz, to dla ciebie. Masz strzały powbijane, masz jeszcze kości. Może lubisz jeszcze kości. Owieczko biedno, nie bój się, wiem, że nie mam rąk, ale to spokojnie, wszystko wróci do normy już niedługo. Ej, czekaj, postawił coś tam. Zobaczmy, co on pisze w ogóle. Czekamy, ale masz strzały powbijane. Ten świat należy do mnie. Co? Do ciebie? Ty jesteś chory. Ten świat należy do niebieskiego gościa tutaj białego. Do aureox. Znaczy, dobra, nie będę nic wspominał, bo jeszcze się widzowie wyda i sam w siebie wkopię tutaj. O nie, co to jest za pojedynek? Czekajcie, czekajcie, mam pomysł. Co by mu tu jeszcze napisać? To nie jest twój świat. Nobie, okej, troszkę go podkręćmy. Ło, Creeper! To nieźle. Ty, moją książkę zniszczył chyba Creeper. Oż ty jeden. To nie jest twój świat. O, wiem, mam pomysł. Janek. O, czekaj. Januszu. <laughs> Nie będziemy go nazywali Jason. Nazwijmy go Janusz. To będzie Janusz. Janusz, Janusz Jason. O, tak będzie się Ty, co jest? Strzałę ma tutaj. Powinno go... <laughs> Bro, co ty się golisz, chłopie, czy co jest? Dobra, no pisz tam, co miałeś pisać. Z chęcią poczytam sobie. Nie jesteś w stanie mi nic zrobić. Zobacz, ile mam serc. Przeszedł tutaj z informacją. Ej, zobaczmy. Jezu, wszystko się nagrywa, na całe szczęście. Myślałem, że przerwało mi nagrywanie, ale nie, jest gitara. Dobra, zjedzone, cyk, porozwalajmy sobie. Rodzina Jasona jest niepokonana. Co? To... O, widzowie, tu jest chyba jeszcze rodzina jego. To grubo. Subskrybujcie kanał, bo gdyby on mi ją pokazał czy coś, to nagram ten filmik i pokażę wam to. Nie wiem, wydaje mi się, że tutaj jego rodzina to nie jest tak samo jak z innymi postaciami, że oni wszyscy tak samo wyglądają. To mogą być inne postacie, podobne do niego, albo nawet jeszcze silniejsze, więc zasubskrybujcie kanał, żeby was to nie ominęło. Dobra, musimy troszkę zagrać. Twoja rodzina jest za słaba na mnie. Okej, dobra, wypłyńmy, bo zaraz wszystko mi tu spłonie. A nie, dobra, ja nawet w lawie się mogę kąpać, to mi to nic nie robi. Czekajcie, wychodzimy. Czytaj, czytaj sobie to! Czytaj i sobie wkuj to do głowy, co tam napisałem. No, nie masz najmniejszych szans na... Nie. Aha. Spalił moją książkę. Czy on to przeczytał? Nie wiem, ale wydaje mi się, że on w ogóle chyba tego nie czyta, widzowie. Bo ja o rybie, on o grzybie. Zupełnie o czymś innym. Co chwilę piszę. Wyglądasz jak zwykłe zombie. Co? Jak zwykłe zombie? No trochę może zielone rączki, ale nie więcej, na pewno. Co jest grane?
A ty co? Jak wyglądasz? Czyli jesteś słabeuszem. Co? A ty jesteś jak jajko od kury. Tobą można rzucać. I albo się wykluje ktoś, albo nie. Zazwyczaj się nie wykluwa, bo po prostu nie będę obrażał kur ani kurczaków w Minecrafcie, bo są porządne. W przeciwieństwie do ciebie, Jasonie. Widzowie, jak macie jakiś pomysł, jak sobie z nim poradzić, co może być jego słabym punktem, ja spróbuję. Jeszcze mam pomysł na znalezienie jego słabego punktu, więc subskrybujcie mój kanał z dzwonkiem. Co? Chcesz mi jeszcze coś Zostaw tą owieczkę! Chcesz mi jeszcze coś przekazać, pisząc, czy to wszystko? Czy to tyle? Czy nie masz nic więcej w głowie, co? Czekam na ciebie. O, szara wełna, biedna owieczka. Jedzonko jeszcze. Dobra, zjem sobie złote jabłuszko. No czekam! Czy to tyle? Czy jeszcze coś przekazujesz? O, ale się patrzy. On niekiedy normalnie się oczy jakoś za ten. Co jest grane? Jak się spogląda. To tyle? Już więcej nie masz nic do przekazania? Zobaczcie, on chyba napisał wszystko. Aczkolwiek nie jestem pewny, czy... O, nie! Jejku, jak to trochę strasznie wyglądało. Się tak obraca i nagle wyciąga tabliczkę i pisze. Dobra, ja mogę wszystko, a ty nic. Co? Ty sobie chyba żartujesz. Dobra, słuchaj, ja nie mam czasu na ciebie. Ja już idę. Jeżeli masz coś do przekazania, pisz to teraz wszystko razem, bo ja wychodzę stąd. Twoja siła idzie na marne. No, na pewno. A twoja może co? Myślisz, że mi coś robi? Ja mam tyle serduszek, że nic mi nie jesteś w stanie zrobić. Widzowie, tylko tak naprawdę to on mi nie jest w stanie zrobić. Tak samo ja póki co jemu też nic nie jestem w stanie zrobić. Więc wiecie, trzeba będzie coś ogarnąć tutaj. Zobaczmy, co on tu pisze jeszcze. Takich jak ty mam w swojej najsłabszej armii. Co? Ile on ma armii? What? O co chodzi? O gościu. No teraz to ja nie wiem. Czekajcie. Aaaa! Co jest, gościu? Dobra, nie, muszę go pokonać. Już mnie denerwuje ten zombiak. Serio. Mógłbym sobie miksturę na siłę ogarnąć jakąś, albo mieczyk czy coś. Co on tu jeszcze pisze? Taki jak ty mam sobie, czy jesteś słaby uszem? Okej. Zobaczmy, co jeszcze tam będzie chciał przekazać. Bo ja już stąd idę. Nie masz już rąk i zaraz... I zaraz nie mieć serca? I zaraz możesz nie mieć serca. Co jest? O. On się chyba za bardzo wczuwa. On jest pewny, widzowie. Czyli nie zrobiłem nad nim jakby takiego wrażenia mocnego. O. Dobra, zobaczmy. Spójrz na pogodę. No co? Jest księżyc, gwiazdy, czyste niebo. O co ci chodzi?
To jest deszcz. Dobra, spokojnie, nie imponujesz mi tym. Wiele postaci tak robiło. Jest to mocne, władanie nad pogodą i tak dalej. Ale ty mi nie zaimponujesz. To na tyle, czy mogę stąd iść? Bo nie mam... Jej! Ła! Ale piorun dygnął. Dobra, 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 co ty robisz? Ej, zaraz, zaraz, widzowie. Zwróćcie uwagę na jedną rzecz. W poprzednim odcinku on pod koniec filmu, jak go trollowałem, uderzając piorunem, zmienił się w takiego większego. Pamiętacie to? Napiszcie w komentarzu. A teraz nie zwróciłem uwagi, że jest mniejszy i po uderzeniu piorunu nic się nie zmienił. Dziwne. No dobra, może nie zawsze. Czekajcie, co tu jeszcze napisał? Nie mam już na ciebie czasu. A ty myślisz, że ja mam na ciebie czas? Zwiewaj stąd. Przekazuj co chcesz. O. Dobra, pokonam tego szkieletora. Cyk, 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 cyk. Ajajaj, no ile on może mieć serduszek dalej, bo... Ojejku. Dawaj. Okej, w końcu udało się. Nienawidzę tych szkieletorów. Denerwują mnie. Jak się zdecydujesz, daj mi znać. Ale na co mam się zdecydować? A i pamiętaj, że trzeba będzie... A, pewnie na to, czy mam... Mu chodzi o to, czy będę z nim współpracować, bo mi pisał albo przechodzisz na moją stronę, albo giniesz, coś takiego. Pomóż, albo nie pamiętam już dokładnie. No. Won stąd, no jejku! Po co? Te zombiaki to jest jednych z rzeczy, które najbardziej denerwują w Minecrafcie. W końcu pokonałem. Usunąć tego niebieskiego kogoś. Chodzi o mnie, tego prawdziwego. Już wiemy, że chce mnie usunąć. Dobra, na razie nie mogę się objawiać jako tricky. Dobra, idę stąd! Nara, nara, nie chcę ci więcej! Ale mi pacnął. Czy goni mnie? Nie, nie goni. Został tam z tyłu. Dobrze, widzowie, to będzie na tyle w tym odcinku. Napiszcie, co robić dalej. Dzięki, widzimy się już jutro. Zaglądajcie do opisu, tam macie wszystko. Trzymajcie się, widzimy się w następnym filmie. Na razie.